Cześć, z tej strony Aleksandra Pokora. Temat laktacji to jest oczywiście domena doradczyń laktacyjnych. Jednak fizjoterapeuta uroginekologiczny również ma wpływ na zmniejszenie dolegliwości bólowych młodej mamy, by laktacja była nieco mniej dokuczliwa. Laktacja stabilizuje się przez cały okres połogu, a jej początki nierzadko są wyzwaniem dla młodej mamy. Na początku doświadcza ona nawału pokarmu i zarówno ona, jak i niemowlę uczą się karmienia piersią. Tymczasem tuż za rogiem czyha twarda i obrzęknięta pierś, zapalenie piersi, zatkanie przewodu mlecze, mlecznego i ból brodawek. Rany. Co może w takim razie zaproponować pacjentce fizjoterapeuta? Przede wszystkim ruch, który dosłownie poruszy zastojem w obrębie tkanek piersi, poprawi cyrkulację krwi, limfy oraz chłonki, co wpłynie na lepszy przepływ pokarmu i będzie zapobiegać tworzeniu się obrzęku. Ruch możemy wprowadzić w formie terapii manualnej, ćwiczeń czy technik autoterapii. Przepływ płynów będzie też usprawniany przez zastosowanie kinezjotejpingu, który dodatkowo uniesie powięź ku górze i poprzez sprawniejszą wymianę płynów pomoże zmniejszyć stan zapalny i tym samym zredukować odczucia bólu. Ćwiczenia otwierające i mobilizujące klatkę piersiową, obręcz barkową, delikatne techniki manualne naprawdę mogą przynieść pacjentce dużą ulgę. Dlatego warto w wywiadzie zapytać się pacjentkę o laktację i zaproponować jej odpowiednią terapię.